Wojciech Bojdo, witam Państwa w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko24. Informacje zaczynamy od dostojnego jubileuszu, jaki świętowano w Publicznej Szkole Podstawowej nr 1 w Radomsku.
Publiczna Szkoła Podstawowa nr 1 w Radomsku świętuje 40-lecie istnienia. Z tej okazji zorganizowano uroczystą galę. Podczas spotkania przypomniano historię szkoły, mówiono o sukcesach uczniów. Były też wspomnienia absolwentów oraz część artystyczna. Uczniowie prezentowali swoje umiejętności wokalne, taneczne oraz sportowe.
40 lat to taki okres, można by powiedzieć, jeszcze nie jest to najstarsza szkoła w Radomsku, ale bardzo się zmieniała przez ten czas. Przede wszystkim pamiętajmy, że jak ta szkoła zaczęła funkcjonować, to istniało coś takiego jak, powiedzmy, kreda i tablica, prawda? Czarna lub ciemna, na której uczniowie pisali, trzeba było właśnie zmazać. Teraz mamy białe tablice, pisze się na nich markerów, a używamy też nowoczesnych monitorów interaktywnych. Poza tym jest na przykład nauka kodowania, nauka programowania w szkole podstawowej, można by powiedzieć, takich rzeczy na przykład jak ja się uczyłem w tej szkole, jeszcze nie było. I dlatego można by powiedzieć, ta szkoła się zmienia.
Inicjatywa budowy szkoły nr 1 była odpowiedzią na potrzeby społeczne. Wcześniej dzieci zamieszkujące osiedle Tysiąclecia musiały uczęszczać do odległych i przepełnionych szkół w innych częściach miasta. Budowa dużej i nowoczesnej placówki rozwiązała problem i zapewniła uczniom bezpieczną drogę do szkoły. Co ważne, w budowę oraz przygotowania do jej otwarcia włączyli się sami mieszkańcy.
W minioną niedzielę upamiętniono w Radomsku 76. rocznicę śmierci generała Stanisława Sojczyńskiego „Warszyca”. Była msza oraz uroczystość na Starym Cmentarzu.
19 lutego 1947 roku na mocy wyroku Wojskowego Sądu Rejonowego w Łodzi rozstrzelany został Stanisław Sojczyński Warszyc, uczestnik wojny obronnej Polski w 1939 roku. Do chwili obecnej nie udało się ustalić miejsca jego pochówku.
Chciałbym, żeby tego naszego generała Sojczyńskiego w końcu odnaleziono, jego szczątki i żeby on spoczął tu w tym grobie, tak jak było to przewidziane według inicjatorów powstania tego grobu w latach w 95, bo to się powstała myśl, żeby tutaj ten grób postawić. I myślę, że może kiedyś się znajdzie i te szczątki się znajdą tutaj w tym miejscu z jego żołnierzami. Jak będzie, zobaczymy.
Stanisław Sojczyński był zastępcą komendanta obwodu Radomsko Armii Krajowej i szefem tamtejszego Kedywu, twórcą niepodległościowej organizacji Konspiracyjne Wojsko Polskie.
Bez wątpienia takie wydarzenia budują i utrwalają tożsamość naszego regionu, tożsamość opartą o wartości patriotyczne. Pamięć o żołnierzach konspiracyjnego Wojska Polskiego, o postaci generała Stanisława Sojczyńskiego Warszyca jest niewątpliwie ważnym elementem tożsamości naszego regionu, właśnie tutaj w Radomsku, ale wiemy doskonale, że przecież generał Sojczyński Warszyc był przetrzymywany, był więziony w Łodzi. Tam był wykonany wyrok, działał na terenie ziemi radomszczańskiej, ziemi piotrkowskiej, aresztowany w Częstochowie. To jest jedna z postaci, która mimo iż wywodzi się z naszego regionu, a może właśnie dlatego, że wywodzi się z naszego regionu, również jest postacią ogólnopolską, to bohater przecież naszego narodu.
Od 2018 roku Stanisław Sojczyński jest honorowym obywatelem Radomska.
Miejski Dom Kultury w Radomsku zaprasza na gastro-recital Magdaleny Smalary Kobieta do zjedzenia. Wydarzenie organizowane jest z okazji Dnia Kobiet.
Truskawki w Malinówku, Śledzie i Szarlotka, Ballada Jarzynowa, Bigos. To są, proszę Państwa, utwory, które usłyszycie, między innymi te utwory usłyszycie 4 marca podczas gastrorecitalu Magdaleny Smalary. To bardziej jest muzyczny stand-up opowiadający o kobiecych bolączkach, o diecie, o odchudzaniu, o białkach, o proteinach i o wielkiej przyjemności, jaką jest jedzenie. Zapraszamy 4 marca o godzinie 18 do Miejskiego Domu Kultury na bardzo smakowity i zabawny wieczór pod hasłem Kobieta do zjedzenia.
Skończył się okres karnawału. W gminie Gomunice dzięki chrzanowickim miśkom o tradycji nie zapomniano. Kolorowy korowód przebierańców odwiedzał domy w Chrzanowicach i innych miejscowościach gminy.
To pierwszy po pandemicznym czasie korowód. W myśl tradycji każdy mieszkaniec powinien być pomazany sadzami, aby następny rok był pomyślny.
Nasza tradycja, wydaje mi się, że gdybyśmy spytali rdzennych mieszkańców Chrzanowic, sięgałaby głębokiego PRL-u, a nawet myślę, że wczesnej Polski powojennej. I, że tak powiem, no, z pokolenia na pokolenie było to przekazywane, czy młodsi, czy starsi. Zawsze tam jeden drugiego dopilnował, podszkolił, wytłumaczył, co na czym polega, przede wszystkim jak wygląda wiązanie tego sławnego naszego słomianego misia, jak to wygląda.
To jest wieloletnia bardzo tradycja, która ciągnie się, mamy najstarsze zdjęcie z 68 roku, ale mamy od swoich dziadków, wiemy, że ta tradycja trwa jeszcze więcej.
Miś upleciony jest ze słomy. Jego wykonanie jest bardzo pracochłonne i zajmuje wiele godzin. Jest to tym trudniejsze, że trzeba go corocznie wykonać od nowa. To właśnie od tej czołowej postaci chrzanowiccy przebierańcy nazywani są miśkami.
Tradycja już Już jest od bardzo dawna. Po pandemii wróciła teraz pierwszy rok właśnie i cieszymy się, że to trwa i młodzież utrzymuje tą tradycję.
Czekałam, bo już w zeszłym roku nie chodzili. Czekałam, już miałam rower wsiąść i jechać, objechać, gdzie są, bo mówię, no mi szkoda, tak, bo ta tradycja tak była taka wspaniała. I dzisiaj bardzo się cieszę, że powtórzyli tą tradycję, ta młodzież powtórzyła, że się zorganizowali, że są nadal, że jestem bardzo zadowolona po prostu, że ta tradycja powróciła.
Wesoła gromada, krocząc od domu do domu, kończy wędrówkę w miejscowej remizie OSP, gdzie czekają na nią mieszkańcy poprzebierani w różnorodne stroje. Zabawa trwa do północy, do tak zwanej Środy Popielcowej.
Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Radomsku testowało w pełni elektryczny autobus marki Mercedes. Kursował na różnych liniach.
Radomsko, widząc jak ważna jest poprawa jakości powietrza, działając zgodnie ze strategią rozwoju elektromobilności miasta, przymierza się do zakupu pojazdów elektrycznych, by zasilić flotę MPK. Testowanie autobusu pomoże oszacować przyszłe koszty eksploatacji zakupionych autobusów elektrycznych oraz ocenić jakość i komfort jazdy podróżujących.
Kiedy była okazja skorzystania z testowego autobusu, stwierdziliśmy, że dobrze go będzie sprawdzić w naszych miejskich warunkach. I po tych dniach, kiedy on po Radomsku już jeździł, bo niedługo będziemy musieli zwrócić, mamy pierwsze obserwacje dotyczące eksploatacji, kosztów technicznych pewnych spraw. Taka ciekawostka może, że na przykład warunki jazdy po Radomsku, zwłaszcza po tym centrum ścisłym, gdzie hamowanie jest dosyć częstym obowiązkiem kierowcy, na hamowaniu możemy powiedzieć, że odzysk energii sięga do 30%. To jest bardzo obiecujący wynik. Jeśli już będziemy mieli nowe autobusy, to też na pewno mieszkańcy, bo pasażerowie wielokrotnie podkreślali, że cisza. To jest autobus, który porusza się prawie że bezszelestnie, więc to komfort podróży dla pasażerów też jest znaczący. No i na pewno ekologicznie samo poruszanie się, czyli brak spalin, to też jest rzecz ważna. Z drugiej strony koszty energetyczne, baterie, ładowanie, to wszystko musimy przeliczyć, żeby wiedzieć, jak dobrze przymierzyć się do nowych już kursujących w Radomsku autobusów.
Miasto pozyskało dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w kwocie ponad 8 milionów złotych. Całkowita wartość zadania to ponad 13 milionów złotych.
W publicznej szkole podstawowej nr 8 w Radomsku zorganizowano Dzień Otwarty. W programie było wiele ciekawych atrakcji. Przyszli uczniowie szkoły podstawowej oraz ich rodzice mogli zobaczyć, w jakich warunkach na co dzień pracuje się w ósemce.
W czasie Dnia Otwartego rodzice wraz z dziećmi mogą zobaczyć szkołę, poznać ofertę, wziąć udział w kreatywnych zajęciach, jak również poznać kadrę, która pracuje w placówce, a przede wszystkim podczas takiego wydarzenia można poczuć atmosferę miejsca.
Jesteśmy szkołą imienia Przyjaciół Dzieci, także taką szkołą, w której nie tylko kładziemy nacisk na naukę, która jest oczywiście w szkole najważniejsza, bo to pierwszy punkt jakby zajęć szkolnych, ale również na to chcemy pokazać, że jesteśmy szkołą przyjazną, otwartą na uczniów, na dzieci.
Na Dzień Otwarty w ósemce zaplanowano m.in. bal dla najmłodszych, eksperymenty, roboty i okulary VR, malowanie twarzy, rywalizacje sportowe, a także spotkanie z dogoterapeutą i jego psem.
Zajęcia staramy się organizować, jak tylko jest to możliwe. Staramy się, żeby przynajmniej raz w miesiącu, raz na półtora miesiąca pies się pokazał u nas w szkole. Początkowo Mija odwiedzała klasę, którą prowadzę, czyli obecnie drugą klasę, bo u mnie dzieciaki podejmują taki projekt już drugi rok z rzędu, Przybij piątkę z psiakiem. To jest psia lekcja, która właśnie uświadamia dzieciakom, jak ważny jest kontakt ze zwierzętami, jak o nie dbać, ale też uczy takiej samokontroli dzieci i tego, jak można wykorzystać zwierzęta we własnej edukacji.
Grupa uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Feliksa Fabianiego w Radomsku przystąpiła do realizacji projektu Breaking Mind. W ramach podejmowanych działań zorganizowany został Tydzień Zdrowia Psychicznego.
W trakcie Tygodnia Zdrowia przeprowadzono szereg aktywności. Licealiści brali udział w grze edukacyjnej z wykorzystaniem technik informacyjnych. Na szkołach i instytucjach powiatu radomszczańskiego młodzież rozwieszała banery informacyjne. Na nich znalazł się m.in. numer ogólnopolskiego całodobowego telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży.
Tak naprawdę kilka tygodni temu, no nawet więcej, wpadliśmy na taką inicjatywę wzięcia udziału w olimpiadzie Zwolnieni z teorii. No i wtedy zaczęły się takie nasze rozważania, na jaki temat byśmy mogli to zrobić. Jednak szukaliśmy takiego coś, co nas zainteresuje, co też zainteresuje uczniów naszej szkoły. No i tak naprawdę nie widzieliśmy też jakiejś wielkiej ilości projektów o zdrowiu psychicznym, o tym, jak możemy sobie radzić ze stresem, jak to wszystko wygląda od tej strony, o której nikt nas nie mówi. Więc stwierdziliśmy, że tak naprawdę to jest świetny pomysł, żeby tak zorganizować może jakieś spotkania, prowadzić konto na Instagramie z jakimiś ciekawostkami, coś, co wesprze uczniów no tak naprawdę w trudnych sytuacjach w szkole i tak naprawdę też poza szkołą, bo nie zdajemy sobie często sprawy z tego, że możemy mieć problemy ze zdrowiem psychicznym, że coś się dzieje u nas, że coś się dzieje u naszych przyjaciół.
Każdy z nas ma jakieś swoje problemy i nie każdy o nich mówi głośno. Dlatego właśnie nasz projekt jest skupiony na tym, żeby zwrócić uwagę na problemy psychiczne młodych ludzi i jakby żeby każdy zauważył po prostu to, że ma z czymś problem i żeby mógł szukać pomocy.
Myślę, że na początku była to pandemia, bo to była dość stresująca sytuacja w naszym całym życiu.
Bo zdarza się raz, myślę. A na ten moment myślę, że najbardziej właśnie szkoła, no bo matury się zbliżają, myślę, że większość uczniów się stresuje maturą. My też różnymi egzaminami czy sprawdzianami, też życie prywatne, czy w domu, czy tam z rówieśnikami. Myślę, że właśnie po to jest ten projekt, żeby ludziom uświadomić, że takie nawet codzienne sytuacje, zwykła sytuacja, wyjście do sklepu, czy nawet zwykły spacer może stresować. Ale najbardziej jest to szkoła, dlatego myślę, że dlatego powiązaliśmy nasz projekt ze szkołą.
Uczniowie brali także udział m.in. w debacie na temat depresji wśród młodzieży.
W naszej kulturze zagrażająca jest sytuacja oceny, że my będziemy oceniani. Rozumiecie, to jest ja idę do tablicy, nauczyciel będzie mnie oceniał i grupa będzie mnie oceniała, co ja umiem, czego ja nie umiem. Ja się czuję cały czas oceniana i to wzbudza we mnie ogromny stres.
Zwieńczeniem Tygodnia Zdrowia Psychicznego był panel dyskusyjny pod tytułem Przemoc a problemy psychiczne młodzieży. Po nim nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu plakatowego Pełną mocą walczymy z przemocą.
Konkurs był o zasięgu oczywiście międzyszkolnym, powiatowym, no i też musimy tutaj powiedzieć, pochwalić się, że zainteresowanie było dosyć spore. Nadesłano 45 plakatów o tejże tematyce. Ciężko było zdecydować, wybrać, który ciekawy, bo naprawdę to były bardzo dobre prace, więc widzimy odzew wśród młodzieży również, że temat, który podjęła nasza młodzież, nasze <laughs> siedem osób z tej grupki, że temat jest w punkt.
Od 20 do 26 lutego obchodzony jest Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. W inicjatywę włączyła się także Komenda Powiatowa Policji w Radomsku.
Od kilku lat Ministerstwo Sprawiedliwości organizuje kampanię pod nazwą Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. 22 lutego przypada Dzień Pomocy Ofiarom Przestępstw. Na tej podstawie powstał pomysł zorganizowania całego tygodnia dla takich osób, które są pokrzywdzone przestępstwem. W tych dniach u nas 20 w całej Polsce od 20 lutego do 26 lutego organizowane są dyżury, gdzie w określonych godzinach, tak jak u nas w Komendzie Powiatowej Policji w Radomsku, od 8 do 15 dyżurują wyznaczeni policjanci. Osoby zainteresowane, które chcą się dowiedzieć, jaki jest sposób postępowania, jaki jest tok, cała procedura prawna w takich przypadkach zgłaszanych przestępstw, mogą te informacje uzyskać. Celem tej kampanii jest przyjrzenie się dokładnej sytuacji takich osób pokrzywdzonych, by jak najbardziej, w jak największym stopniu im pomóc.
Wirtualna strzelnica działa w Zespole Szkół Ponadpodstawowych imienia Tadeusza Kościuszki w Kamieńsku. Wirtualny system sprawia wrażenie niemal rzeczywistego strzelania z broni.
Wirtualne strzelnice są nowoczesne, a przede wszystkim bezpieczne. Wirtualny system sprawia wrażenie niemal rzeczywistego strzelania z broni. Do dyspozycji strzelających oddane zostały 4 stanowiska pozwalające na strzelanie jednocześnie przez 4 osoby i to zarówno z pozycji leżącej, jak i stojącej, aby stworzyć warunki możliwe jak najbardziej zbliżone do warunków realnych.
Strzelnice takie są bardzo ważne dla młodych ludzi. Powodują one, że ten młody człowiek przygotowuje się do tego pierwszego kontaktu z bronią. Nie zawsze jest to spowodowane tym, że ten młody człowiek pójdzie do wojska. Różnie to może być. W celach rekreacyjnych, w celach sportowych. W życiu dorosłym może mu się to przydać w różnych celach. My oczywiście zachęcamy każdego młodego człowieka, aby oczywiście skorzystał z tych celów wojskowych. Aby przygotował się tutaj, strzelając na tej strzelnicy wirtualnej, do strzelania bojowego, jak się odbywa podczas służby wojskowej. A będzie mógł tego dokonać podczas przeszkolenia w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. 28 dni, a w ramach tego szkolenia jest między innymi też strzelanie bojowe. Taka strzelnica wirtualna spowoduje przygotowanie, nabycie nawyków obsługi tej broni, zachowania się z tą bronią i na pewno to będzie procentowało przy strzelaniu bojowym.
W naszej szkole udało się tutaj utworzyć wirtualną strzelnicę, jedyną tutaj w naszym powiecie na ten moment. Jest to bardzo ważne przedsięwzięcie, dlatego że pozwala uczniom szkół ponadpodstawowych, ale nie tylko, bo również innym organizacjom pozarządowym, służbom mundurowym, mieszkańcom gminy, wszystkim tam, którzy chcą się kształcić, rozwijać swoje umiejętności w zakresie kształcenia obronnego, doskonalić swoje umiejętności, więc mogą korzystać wtedy z strzelnicy wirtualnej. Ale oczywiście strzelnica wirtualna to nie tylko broń, tak, to nie tylko obsługa broni, ale to też sport jednocześnie. Także moja młodzież, tak, i tutaj mieszkańcy Ościeni będą mogli wykorzystywać tą strzelnicę do takich również celów.
Wydaje mi się, że jest to świetna opcja, jeżeli chodzi o kierunek, w którym my jesteśmy. Na pewno będzie to pomocne, jeżeli chodzi o właśnie strzelanie. Także wydaje mi się, że świetny pomysł, jeżeli chodzi o tą strzelnicę.
Tak, dzisiaj musimy wzmacniać nasze bezpieczeństwo i w języku polskim słowo broń ma szczególne znaczenie. Mówi o obronie, o tym, że służy to urządzenie przede wszystkim do obrony i ta strzelnica tutaj w szkole w Kamieńsku będzie wykorzystywana do nauki obrony i my w Polsce nasz cały system wojskowy jakby budujemy na zasadzie odstraszania, na budowanie kompetencji proobronnych przez społeczeństwo i ta wirtualna strzelnica, która no wiernie odwzorowuje Prawdziwe warunki, będzie też pomagała najmłodszym obywaniu się z tą bronią. Także cieszę się, że w Kamieńsku ta strzelnica powstaje. Cieszę się, że udało mi się przekonać burmistrza do realizacji tego projektu, a także Ministerstwo Obrony przychyliło się do tego wniosku. To jest bardzo dobra wiadomość, tym bardziej, że właśnie tu w Kamieńsku i w Kietlinie, w powiecie radomszczańskim powstają pierwsze tego typu strzelnice w województwie łódzkim i to jest ogromny dla nas sukces.
Na utworzenie wirtualnej strzelnicy gmina Kamieńsk otrzymała dofinansowanie w kwocie ponad 160 tysięcy złotych.
We Fleszu czas na sport. Piłkarze grający w Mistrzostwach Radomska Piątek Piłkarskich rozegrali ósmą kolejkę spotkań.
Wysokie zwycięstwo 12-0 odnieśli piłkarze Meble Idziak Team nad ostatnim w tabeli Huraganem Wiśniówka. Huragan w rozgrywkach stracił już ponad 100 bramek. Lider tabeli Packing Partner pokonał zespół z Gomunic 7-5, a wicelider Albatrosy wygrały z GBD Architekturą 10-3. Trzeci zespół Ligi Masłowice pokonały Gołębiarzy 4-3.
W Moszczenicy i Rawie Mazowieckiej rozgrywano trzecie wojewódzkie turnieje kwalifikacyjne żaków i juniorów w tenisie stołowym. W zawodach uczestniczyli młodzi zawodnicy UMLKS Radomsko.
W kategorii żaków najlepiej wypadła Nina Aleksiejewa, plasując się na trzecim miejscu. Na 10. miejscu turniej zakończyła Maria Misiewicz, a na 11. Zofia Radaszewska. Z kolei Marcin Kołodziejczyk był 22, a 24 był Paweł Cichuta. W stawce było 17 dziewcząt i 33 chłopców w kategorii juniorów. Na miejsca 13-16 zajęli Katarzyna Gołdon i Szymon Janocha, a Jakub Szwedzik ostatecznie został sklasyfikowany na miejscach 15-28.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Dziś to już wszystko. Widzimy się za tydzień. Czytajcie nasz portal, wchodźcie na media społecznościowe.